Od samego początku Barbara Nowacka wprowadza zmiany w polskiej edukacji. W tej chwili mamy niewiele ponad rok jej funkcjonowania, a zobaczycie Państwo, ile tych zmian dokonało się już w polskiej szkole. Natomiast pamiętajcie Państwo, że wszystkie zmiany, które wprowadzała, zawsze mówiła, że są one wprowadzone dla dobra dzieci. To dla dobra dzieci, żeby dzieci miały więcej czasu na rozwijanie własnych pasji i zainteresowań. A równolegle, wprowadzając te zmiany, proszę Państwa, wprowadzała na przykład nowe programy i przedmioty, a cały czas mówiła, że robi to dla dobra dzieci, żeby dzieci miały więcej czasu i na własne pasje, zainteresowania. Proszę Państwa, rozpoczęło się od ograniczania możliwości zadawania i oceniania prac domowych. Kolejna zmiana to zmiany podstawy programowej, o których już wspominałam, czyli tragiczne cięcia na podstawie programowej o 20%, o 1/5 wycięto treści programowe w 18 przedmiotach, ale najbardziej tragiczne cięcia dotyczą języka polskiego i historii. Marginalizacja treści patriotycznych w szkole poprzez usuwanie tego typu utworów z listy lektur, kontynuowanie wprowadzania edukacji włączającej, czyli likwidacja, proszę Państwa, szkolnictwa specjalnego i przenoszenie dzieci ze wszystkimi niepełnosprawnościami, w tym intelektualnymi, nawet w stopniu znacznym i głębokim, do szkół rejonowych, tak zwanych publicznych, tych masówek. Proszę Państwa, ten proces wprowadzania edukacji włączającej, on rozpoczął się dużo wcześniej. Niektórzy mówią, że już być może od 30 lat, od początku lat 90. przygotowywano grunt do wprowadzania tej edukacji włączającej, ale dziwne jest to, że Barbara Nowacka z wielkim impetem i z ogromnym przyspieszeniem zaczęła dalsze wprowadzenie tej edukacji włączającej. Proszę Państwa, ponieważ, tak jak mówię, każde z tych zagadnień może być przedmiotem oddzielnego wykładu i takie wykłady, proszę Państwa, prowadzę, ale dzisiaj chciałabym ten czas przeznaczyć jednak na edukację zdrowotną, dlatego powiem Państwu tylko, że w tym ostatnim okresie zlikwidowano około 500 szkół specjalnych, mieliśmy 2400 szkół specjalnych, aktualnie mamy około 1900, a w tej chwili już jest realizowany program, za pomocą którego zostaną zlikwidowane, ale w trochę inny sposób, zostanie zlikwidowanych kolejnych 283 szkoły specjalne. One zostaną przekształcone w tak zwane specjalistyczne centra wspierające edukację włączającą, ale to będzie oznaczało, proszę Państwa, że one już nie będą prowadziły edukacji, wychowania dla dzieci niepełnosprawnych, tylko będą ośrodkami szkoleniowymi dla nauczycieli szkół ogólnopublicznych oraz wypożyczalniami sprzętu rehabilitacyjnego. A więc, proszę Państwa, ten proces powolnego niszczenia tych szkół specjalnych będzie postępował, znikać będą, likwidowane będą również ośrodki resocjalizacyjne i te wszystkie dzieci będą przenoszone do tych bardzo licznych klas, często ponad 30-osobowych, a więc w jednym takim zespole klasowym będziemy mieli dzieci z zespołem Aspergera, zespołem Downa, z zespołem autyzmu, dzieci z innymi zaburzeniami psychicznymi, z niedorozwojem umysłowym. Proszę Państwa, dzieci z niedostosowania społecznego przeniesione z ośrodków resocjalizacyjnych oraz dzieci imigrantów. Jeśli chodzi o dzieci z Ukrainy, to tutaj takiej dużej bariery językowej nie ma, ale za chwileczkę być może pojawią się nam dzieci z paktu migracyjnego, tego europejskiego paktu migracyjnego, co będzie oznaczało, że w klasach będziemy mieli dzieci, które nie znają języka polskiego i są z różnych systemów edukacji. I w tym jednym zespole edukacyjnym będą się kształciły te wszystkie dzieci. Jak w ogóle wygląda już polska szkoła właśnie w tej edukacji włączającej, to za chwileczkę pozwolę sobie Państwu tylko dwa zdjęcia pokazać, ale dokończmy te zmiany, które wprowadziła Barbara Nowacka przez ten ostatni rok swojego funkcjonowania. Proszę Państwa, zapowiedziała projekt Europejskiego Obszaru Edukacyjnego, który przewiduje przekazanie przez Polskę kompetencji w zarządzaniu polską oświatą organom Unii Europejskiej. W ubiegłym roku, w styczniu, 24 stycznia 2024 roku, Polskę odwiedza Iliana Iwanowa, unijna komisarz do spraw m.in. edukacji, Iliana Iwanowa, która ogłasza nam, Polakom, że Unia już jest gotowa, żeby wchłonąć nasz polski system edukacji do europejskiego obszaru edukacji. Co to będzie oznaczało? Proszę Państwa, będzie to ostateczna utrata suwerenności polskiego narodowego systemu edukacji. Musimy to sobie uświadomić. Symbolem tego kierunku jest między innymi podręcznik do historii napisany przez historyków niemieckich i polskich, gdzie w 10-osobowym zespole mamy 6 Niemców, a wszystkie prace redakcyjne, edytorskie prowadzone były w 3 instytutach znajdujących się na terenie Niemiec. Czyli, proszę Państwa, Niemiec pisze nam podręczniki do historii. Można to tak ująć. Następnie marginalizowanie miejsca lekcji religii w szkole, czyli zmniejszanie ilości godzin, likwidacja wliczania oceny do średniej, zajęcia tylko na pierwszej lub ostatniej godzinie lekcyjnej, zajęcia w grupach w różnym wieku, czyli łączenie klas na tym samym poziomie oraz łączenie różnych klas. Co prawda, proszę Państwa, 16 stycznia 2025 roku To był w tym dniu, kiedy Barbara Nowacka ogłosiła również, że na najbliższy rok <clears throat> ten przedmiot edukacja zdrowotna nie będzie obowiązkowy, tylko dobrowolny, ale jednocześnie, proszę Państwa, w uzasadnieniu nie podała, że respektuje konstytucyjne prawa rodziców, że jak gdyby ustępuje pod wpływem tych fali, tych protestów ze strony rodziców nauczycieli. Nie, powiedziała, że szkoła potrzebuje spokoju, w związku z tym na najbliższy rok ten przedmiot będzie nieobowiązkowy, ale za rok oczekuje, że po odpowiedniej ewaluacji ten przedmiot będzie jednak obowiązkowy. My to odebraliśmy, proszę Państwa, jako wyłącznie tutaj naciski wewnątrzkoalicyjne związane z najbliższymi wyborami. Na czas wyborów trzeba trudne tematy schować pod dywan, a więc na razie nie drażnimy Polaków tym przedmiotem. I wówczas ogłosiła również, że idzie na pewne ustępstwa, jeśli chodzi o lekcje religii, ale chciałam Państwu powiedzieć, że na przykład zaproponowała, że lekcje religii nie muszą się odbywać przed lub po zakończeniu innych zajęć, jeżeli 100% dzieci zapisze się na religię. Proszę Państwa, nigdy tak nie było, ponieważ Polska jest bardzo tolerancyjnym krajem. Mamy 200 religii i związków wyznaniowych. W związku z tym nigdy nie będzie tak, żeby w klasie 100% dzieci zapisało się na lekcję religii. Więc, proszę Państwa, takie ustępstwo, które nie można zrealizować w rzeczywistości. Kolejna zmiana to ukrainizacja w edukacji, włączenie ponad 200 tysięcy uczniów i liczne przywileje, szczególnie tutaj zwolnienie ukraińskich uczniów z egzaminu z języka polskiego dla ósmoklasistów, a przy jednoczesnym finansowaniu przez stronę polską języka polskiego w małych grupach przez 3 lata wprowadza to dyskryminację wobec uczniów polskich. Zapowiedziała dalszą cyfryzację w edukacji, czyli odejście od podręczników papierowych na rzecz podręczników cyfrowych i właśnie wprowadzenie nowych programów i przedmiotów. Zapowiedziała wprowadzenie nowego przedmiotu, czyli edukacji obywatelskiej, w miejsce zlikwidowanego przedmiotu historia i teraźniejszość oraz edukacji zdrowotnej w miejsce likwidowanego przedmiotu wychowanie do życia w rodzinie. Zapowiedziała również wprowadzenie nowych programów, czyli programów z wartościami europejskimi, z ekologizmem i z klimatyzmem i likwidację nauczania przedmiotowego na razie w szkole podstawowej, czyli łączenia w bloki przedmiotowe na razie biologii, geografii, chemii, fizyki w taki zlepek, który się będzie nazywał prawdopodobnie przyroda. Natomiast myślę, że podobny los spotka również inne przedmioty i być może to będzie przesunięte też na szkołę ponadpodstawową. Proszę Państwa, jest to dobrze zaplanowana, całościowa, radykalna zmiana polskiej szkoły. Wszystko się w tej szkole zmieni. Jest to zmiana systemu wartości, zmiana dotychczasowych wzorców, modelu edukacji i modelu edukacji seksualnej.
Proszę Państwa, a to jest obrazek z aktualnej szkoły włączającej. Proszę Państwa, jeszcze w ubiegłym roku pojawiły się w Gazecie Wyborczej artykuły na temat tego, że w polskiej szkole należy wprowadzić mobilne strefy ciszy, szczególnie dla dzieci, dla uczniów nieneuronormatywnych, szczególnie wrażliwych na bodźce zewnętrzne, ponieważ atmosfera szkoły, szczególnie w czasie przerw, to niewyobrażalny stres dla uczniów. Ale dla których uczniów, proszę Państwa? Dla tych, którzy być może powinni znaleźć się w kształceniu specjalistycznym w szkołach specjalnych. A ponieważ nie ma dla nich miejsc, to znajdują się, proszę Państwa, w szkole ogólnopublicznej. I proszę Państwa, w ślad za tą propozycją 6 lutego 2021 roku pierwsza miasto i gmina Pleszew w Wielkopolsce ogłosiła wprowadzenie, wdrożenie edukacyjnej innowacji, czyli wprowadzenie tych mobilnych stref ciszy. Proszę Państwa, one uszyte są z miękkiego filcu. Koszt takiego jednego, że tak powiem, tego filcowego kokonu kosztuje około 650 zł. Proszę Państwa, oczywiście mają one różny kształt. Tak jak Państwo widzicie, mogą to być dynie, fasole, natomiast to, co Państwo widzicie teraz na obrazku, przypomina pokrowiec na duże żelazko. A więc, proszę Państwa, w te pokrowce na duże żelazka będzie się, proszę Państwa, chowało naszych uczniów. Natomiast ja jestem po szkoleniu z takiej edukacji włączającej, gdzie powiedziano nam, że w tych klasach w przyszłości będą nie tylko te, proszę Państwa, kokony filcowe, <clears throat> ale będą również na podłogach materace do leżenia dla tych dzieci niepełnosprawnych, piłki lekarskie, proszę Państwa, stacjonarne rowerki, poidełka na wodę. A więc te dzieci równolegle będą właśnie, niektóre będą leżeć, niektóre będą tam jeździć na rowerku, niektóre się schowają w te kokony filcowe. Proszę Państwa, wyobraźcie sobie lekcję matematyki czy fizyki w takich warunkach. Proszę Państwa, i teraz przejdę już do tego, że wcale nie chodziło o czas wolny dla dzieci, ponieważ, tak jak Państwu mówiłam, równolegle, kiedy Barbara Nowacka wprowadzała te wszystkie zmiany i za każdym razem mówiła, że to dla dobra waszych dzieci, to proszę Państwa, równolegle w ten czas wolny, który powstał między innymi po wycięciu podstawy programowej, wprowadza cały czas nowe programy i przedmioty. I tak kolejno, proszę Państwa, rozszerzono zajęcia z ratowania życia w wydaniu Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Jerzego Owsiaka. Ten program był co prawda realizowany w klasach 1-3, ale teraz został rozszerzony na pozostałe klasy, tam z wyłączeniem klasy ósmej i klasy pierwszej szkoły ponadpodstawowej wprowadzono program dla szkół Szkoła Przyjazna LGBT, nadzorowany przez minister do spraw równości panią Katarzynę Kotulę. Natomiast, proszę Państwa, ten program został objęty w poprzednim roku szkolnym opieką Ministerstwa Edukacji. Po raz pierwszy Ministerstwo Edukacji objęło patronatem program Szkoła Przyjazna LGBT. I zapowiedziano, że od 1 września 2025 roku pojawią się właśnie te dwa nowe przedmioty, o których już przed chwileczką mówiłam, czyli edukacja obywatelska w miejsce historii teraźniejszości i edukacja zdrowotna w miejsce zlikwidowanego wychowania do życia w rodzinie. Natomiast w lutym 2025 roku tu wiceminister Joanna Mucha zapowiedziała, że Ministerstwo Edukacji wprowadza nowy program mający na celu przybliżenie uczniom wartości europejskich. I zobaczcie Państwo, te nowe treści zostaną włączone do istniejących już przedmiotów historii, wiedzy o społeczeństwie i geografii. To dlaczego wycinano podstawę programową o 20%? Dlaczego? Skoro teraz w miejsce tych wyciętych treści z podstawy programowej, gdzie wycięto nam z lekcji historii naszych bohaterów narodowych, akty chwały, wprowadza się, proszę Państwa, wartości europejskie. A 10 lutego 2025 zapowiedziano, że zostanie wprowadzony nowy program. Dlaczego zaznaczam ze znakiem zapytania? Bo też czytałam w artykule, że być może to będzie nawet oddzielny przedmiot. Proszę Państwa, edukacja klimatyczna. W miejsce matematyki, fizyki, chemii, geografii, czyli przedmiotów bardzo ważnych. W miejsce nauczania przedmiotowego. Wprowadza się, proszę Państwa, ideologię.